W tym materiale skupimy się głównie na Brześciu Kujawskim. Przedstawimy najciekawsze miejsca fragmentu szlaku piastowskiego. Kościół Świętego Stanisława Biskupa Męczennika, rzymskokatolicki kościół parafialny w Brześciu Kujawskim, w powiecie włocławskim, w województwie kujawsko-pomorskim. Należy do dekanatu brzeskiego. Mieści się przy placu Władysława Łokietka. Zachowany do dnia dzisiejszego gotycki kościół poklasztorny świętego Michała Archanioła. Pochodzi z drugiej połowy XIV wieku. Urząd Miejski w Brześciu Kujawskim. Brześć Kujawski jest miastem znanym z bogatej tradycji historycznej. Odkrycia archeologiczne na terenie ziemi brzeskiej stanowiły swego czasu sensację na skalę światową. Władysław I Łokietek, urodzony między 3 marca 1260 roku a 19 stycznia 1261 roku. Zmarł 2 marca 1333 roku w Krakowie. Książę na Kujawach. Jedna z głównych atrakcji Brześcia Kujawskiego. Mieści się w samym centrum Alei Władysława Łokietka. Wzmiankowane po raz pierwszy w 1306 roku, przy czym zachowane do dziś pochodzą najprawdopodobniej z czasów Kazimierza Wielkiego.